Witajcie w Holokronie. A dziś super broń zagłady z legend, czyli projekt TARKIN, zwany też po prostu jako TARKIN, na cześć, no, samego Tarkina. Czym była ta broń, jak działała i co się z nią stało? Zapraszam. Legendy. Super broń Tarkina, znana również jako projekt TARKIN, była gigantyczną stacją bojową o zasięgu planetarnym, opartą na tych samych podstawowych zasadach co pierwsza Gwiazda Śmierci. TARKIN łączył główną baterię ofensywną Gwiazdy Śmierci i potężny superlaser z działem jonowym, zdolny do niszczenia planet, z defensywnym systemem generatorów tarcz i zestawem silników. Superlaser Tarkina, składający się z centralnej, wklęsłej czaszy otoczonej szeregiem drugorzędnych węzłów dopływowych, dominował nad zewnętrzną, przednią nadbudówką stacji bojowej, a ogromne rozmiary Tarkina sprawiały, że zazwyczaj budzące grozy niszczyciele Gwiezdne Imperium stały się w porównaniu z nim miniaturowe. W przeciwieństwie do swojego poprzednika, TARKIN został skonstruowany bez jedynej wady konstrukcyjnej, czyli odsłoniętego portu wylotowego spalin termicznych, który doprowadził do zniszczenia Gwiazdy Śmierci. W pewnej odległości od przedniej czaszy superlasera znajdowała się centralna wieża dowodzenia i mostek. Wieża dowodzenia przypominała trapezoidalny kształt, jaki spotyka się na niszczycielach gwiezdnych klasy Imperial, z wyjątkiem dwóch kopuł generatorów osłon deflektora. Mostek również w ogólnym sensie przypominał układ niszczycieli gwiezdnych z szerokim, kątowym oknem obserwacyjnym i kładką dowodzenia. Przed oknami obserwacyjnymi mostka ustawiono w układzie kołowym szereg dwupoziomowych stanowisk dowodzenia z miejscami siedzącymi. Wnętrze stacji bojowej było podzielone na sekcje i poziomy oznaczone literami i cyframi, na przykład poziom K oraz sekcje T H dziesięć i T H jedenaście i tak dalej. Wewnątrz znajdował się również główny reaktor mocy instalacji, główny zewnętrzny generator promienia ściągającego, wnęka kapsuły ratunkowej, hangary dla okrętów oraz złożony mechanizm aktywujący superbroń. Seria wind serwisowych umożliwiała szybki transport pionowy między wieloma pokładami stacji. Straż szturmowców patrolowała obiekt i zapewniała bezpieczeństwo wrażliwych obszarów stacji bojowej, ograniczając dostęp tylko do osób posiadających odpowiednie uprawnienia. Zespół strzelców kontrolował mechanizm odpalania superlasera. TARKIN utrzymywał również kontyngent myśliwców T I L N do bliskiego wsparcia powietrznego. Tak jak wspomniałem, TARKIN był bezpośrednim następcą, zarówno pod względem formy, jak i funkcji pierwszej Gwiazdy Śmierci. Rozgniewany utratą swojej broni zagłady imperator Palpatine nakazał inżynierowi Bevelowi Lemeliskowi, pierwotnemu projektantowi Gwiazdy Śmierci, zbudowanie kolejnej, jeszcze większej i potężniejszej niż pierwsza. W tym samym czasie imperator również nakazał budowę pary potężnych okrętów wojennych wyposażonych w superlasery osiowe, pancernika klasy Eclipse. Aby uniemożliwić sojuszowi rebeliantów odkrycie nowej Gwiazdy Śmierci i przetestować montowany na pokładzie superlaser swoich nowych okrętów wojennych, imperator zlecił Lemeliskowi opracowanie prototypu okrętu klasy Eclipse i stworzenie platformy uzbrojenia operacyjnego.
Lemelisk najpierw zajął się projektowaniem stanowiska testowego broni superlaserowej, podobnego w założeniach do pierwszego prototypu Gwiazdy Śmierci zbudowanego w instalacji M O U, która korygowała błędy wniesione z projektu pierwszej gwiazdy, wprowadzając udoskonalenia technologiczne. Oficerowie Imperium ostatecznie nazwali stację Tarkinem, ku pamięci zmarłego wielkiego Moffa Wilhuffa Tarkina, byłego dowódcy Gwiazdy Śmierci. Gdy Tarkin zbliżał się do ukończenia w trzecim roku po bitwie o Yavin, tuż po bitwie o Hoth, poligon doświadczalny superlasera stał się symbolem intrygi wielkiego admirała Martio Batcha. Imperator zlecił Batchowi opracowanie działającego urządzenia maskującego, ponieważ technologia maskowania praktycznie zanikła w galaktyce w czasie galaktycznej wojny domowej. Batchowi udało się jedynie stworzyć projekt maski, która była jednak dość wadliwa i wykazywała się tak zwaną podwójną ślepotą, co oznaczało, że osoby na pokładzie zamaskowanego statku kosmicznego nie mogły widzieć na zewnątrz. Aby stworzyć w pełni funkcjonalny płaszcz maskujący, Batch potrzebował dostępu do niegdyś powszechnych kryształów Stygium, znajdujących się w kopalniach ukrytej planety Aitin dwa, ale kopalnie te dawno były już wyczerpane. Aby rozwiązać problem, Batch zarekwirował superlaser Tarkina. Następnie skierował Tarkina do układu Aitin w mgławicy Draketon na terytoriach zewnętrznych rubieży, gdzie użył superlasera do rozbicia Aitin dwa, uwalniając w ten sposób miliony pozostałych kryształów Stygium, które teraz swobodnie unosiły się w przestrzeni. Dzięki Tarkinowi Batch wykorzystał uwolnione kryształy do odtworzenia klasycznego płaszcza maskującego ze Stygium w połączeniu ze swoim prototypowym projektem TIE Phantom. Zniszczenie Aitin dwa okazało się być jedynym udanym strzałem Tarkina jako broni superlaserowej. Tarkin został zbudowany w suchym doku orbitującym wokół planety Patrim, utrzymywanym tymczasowo w równowadze przez przyciąganie grawitacyjne planety poniżej. Znaczna siła robocza Tarkina mieszkała w skromnych barakach w miasteczku porcie kosmicznym na planecie w przerwach między zmianami, a ekipa budowlana była codziennie dowożona na Tarkina. Kilka niszczycieli gwiezdnych klasy Imperial chroniło plac budowy. Wkrótce potem, dowiedziawszy się o istnieniu Tarkina, Sojusz Rebeliantów wysłał elitarny oddział komandosów, w którego skład weszli Luke Skywalker, księżniczka Leia Organa, Chewbacca oraz droidy C trzy P O i R dwa D dwa do układu Patrim, aby zinfiltrować Tarkina i zniszczyć superbroń od wewnątrz, zanim będzie w pełni operacyjna. Pomimo obecności mrocznego lorda Darth Vadera i zdradzieckiej grupy dowódców superbroni, którzy dążyli zarówno do zabicia Vadera, jak i powstrzymania rebelianckich sabotażystów, Organa wykorzystała wspomnienia oryginalnych schematów technicznych Gwiazdy Śmierci, aby przeprogramować mechanizm odpalania superlasera Tarkina, tak aby mógł on strzelać sam do siebie. Tarkin uległ później samozniszczeniu po aktywacji sabotowanego superlasera w nieudanej próbie zniszczenia rebeliantów uciekających ze stacji bojowej. Utrata Tarkina nie zniwelowała jednak zagrożenia ze strony imperialnej technologii superlaserów. Imperium miało już w zanadrzu drugą Gwiazdę Śmierci zaledwie kilka miesięcy później podczas bitwy o Endor.
Lata później, w dziesiątym i jedenastym roku, wskrzeszony imperator Palpatine korzystał z okrętów wojennych klasy Eclipse jako swojej osobistej floty podczas ataku na Nową Republikę. Oba okręty, podobnie jak Tarkin, zostały ostatecznie zniszczone. W dwunastym roku przestępczy lord Huttów Durka Besaddi Tai zlecił Bevelowi Lemeliskowi skonstruowanie kolejnej superbroni przypominającej Gwiazdę Śmierci, Dark Sabera, który w założeniach był podobny do Tarkina, choć i ten projekt spotkał ten sam los, co wszystkie poprzednie wynalazki. No, ale przynajmniej próbowali. Dziękuję za wysłuchanie, zachęcam, żebyście posłuchali naszych gadek na Holotoku oraz abyście rozważyli zostanie archiwistą Holocronu lub wsparli mnie na Patronite. Bardzo dziękuję wszystkim wspierającym i oglądającym kanał od tylu lat i niech moc zawsze będzie z wami. Odcinek powstał dzięki wsparciu następujących patronów. Dziękuję wam i niech moc zawsze będzie z wami.